Przez to, że przesyłam treści niezależne, YouTube mocno ucina mi zasięgi, więc wasze wsparcie jest teraz szczególnie ważne. Zostaw proszę suba, łapkę w górę i udostępnij ten materiał dalej, aby więcej osób zobaczyło, co się dzieje w polskiej polityce. Z góry dziękuję, a teraz zapraszam do obejrzenia odcinka.
Donalda Tuska czy z tego rządu, tylko pokazywać no, nieciekawą sytuację międzynarodową Polski w czasie rządów dyplomacji Radosława Sikorskiego i rządu Donalda Tuska. To jest niepokojące, że no niestety w tym formacie, w którym Donalda Tuska nikt miał nie ograć, no czasami w ogóle nie gramy.
A z czego to wynika? Bo
Może w ten sposób nie jest ogrywane, że nie gramy.
nie, no tak, to możliwe. Nie przegra, bo nie gra. Ale jak to jest? No, bo ja mam wrażenie, że takie realne wsparcie gdzieś w strukturach europejskich, w Brukseli, w Berlinie Donald Tusk jednak ciągle ma, no bo takie gesty, pewne embarga nakładane na Polskę, to jest coś, co pomaga rządowi koalicji 13 grudnia i rządowi Tuska, a jednak gdzieś poważnie nie jest traktowane. Jaka to jest zasada funkcjonowania Tuska w Europie?
A to jeżeli pan redaktor ma takie wrażenie, to ja się podzielę swoim wrażeniem. Znaczy są dwie kwestie, dwa różne obszary. Jeżeli chodzi o politykę wewnętrzną, to znaczy, żeby Donald Tusk zdobywał tutaj kolejne obszary, żeby no, tak naprawdę realizował politykę europejską, chociaż bardziej szczegółowo trzeba by było powiedzieć tych elit liberalnych i lewicowych albo skrajnie lewicowych. Tutaj Donald Tusk w polityce wewnętrznej w kraju ma wsparcie. Natomiast jeżeli chodzi o duże, poważne rozmowy, na przykład o pokoju na Ukrainie, o kształcie Unii Europejskiej, o najważniejszych sprawach dotyczących spraw gospodarczych, to tam Donald Tusk niestety, mówię to niestety, bo mówię o polskim premierze, jest marginalizowany bez względu na to, jak on się nazywa. Bo ja bym chciał, żeby polski premier jednak był w tym pierwszym wagonie, wagonie pierwszej klasy.
Czyli dopóki realizuje ich agendę, to jest okej, ale jak próbujemy coś swojego polskiego, narodowego przepchnąć, to jest problem?
Więc mamy dwie. To nawet nie chodzi, bo ja nie mam takiego poczucia, żeby Donald Tusk realizował coś polskiego i coś narodowego. Wręcz przeciwnie. Dopóki Donald Tusk realizuje idee i postulaty, kierunki polityki elit liberalno-lewicowych, w tym przede wszystkim politykę Berlina, jest dobrze i ma wsparcie. I to się dzieje w stosunkach wewnętrznych.
No właśnie, jak te linie są zbieżne, to jest w porządku, tak.
Natomiast jeżeli chodzi o stosunki zewnętrzne, no jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, kierunki Unii Europejskiej, to Donald Tusk ma przytakiwać, ma być w tym głównym nurcie, słuchać, głosować. Tak to widzę niestety.
To kończąc już temat Donalda Tuska na dzisiaj obiecuję ten jego występ w Luandzie, w Angoli, bez marynarki, bez krawata, a jednak oficjalne przyjęcie, no jakiś protokół jednak chyba powinien być. Komu tutaj zabrakło czujności?
Przede wszystkim otoczeniu Donalda Tuska, chociaż sam premier nie powinien w taki sposób wychodzić na lotnisku, widząc, że są żołnierze, że jest oficjalne przywitanie. Z jednej strony widzimy Donalda Tuska, który w marynarce, no tylko bez krawata, zbiera grzyby, a z drugiej strony wysiada, jest oficjalne przywitanie, są żołnierze, jest no, spotkanie międzynarodowe, idzie w jakiejś wymiętej koszuli z podwiniętymi rękawami. No, Wygląda to bardzo słabo i nie chodzi mi o wizerunek Donalda Tuska, tylko chodzi o to, że powinniśmy godnie reprezentować Polskę.
No to w kraju afrykańskim...
Nasi przedstawiciele powinni godnie reprezentować Polskę, ale także mieć szacunek wobec gospodarzy. Tam zabrakło jednego i drugiego, jeżeli chodzi o Donalda Tuska.
Ja rozmawiałem z jednym z byłych ambasadorów w kraju afrykańskim. On mówi, że dla tych ludzi to jest szczególnie jakby istotne, żeby nie poczuli się w jakiś sposób zlekceważeni, a to chyba było lekceważenie.
No, myślę, że każdy mógł tak to odebrać, bo no, jak inaczej odebrać przedstawiciela państwa europejskiego, który przylatuje do Afryki. Jest to oficjalne powitanie, no, są honory, a nagle okazuje się, że ten człowiek wychodzi tak, jakby się no, przed chwilą obudził, ubrał koszulę, jakieś spodnie i wyszedł na zakupy, nie wiem, w sobotę rano. No tak to wyglądało fatalnie. I to nie jest kwestia mojej troski wielkiego Donalda Tuska, to jest moja troska o Polskę, o jej wizerunek, o to, czy my potrafimy godnie się zaprezentować, czy nasi przedstawiciele godnie nas reprezentują, czy no, wychodzimy właśnie w pomiętej koszuli i lekceważymy gospodarzy. No wystarczy zestawić to z obrazkiem wizyt prezydenckich, chociażby wizyty pana prezydenta Nawrockiego w Czechach, z pełną kulturą, z pełną godnością. Myślę, że tak powinniśmy po prostu wyglądać. To nie jest też nic nadzwyczajnego. Tylko
No nie, no wydawałoby się, że nie. No.
Donald Tusk, no mówię, potrafi pójść na grzyby w garniturze, a na oficjalne czy takie bardzo poważne rozmowy w pomiętej koszuli.
Nie, to no, nie nadzwyczajny jest, znaczy nadzwyczajny jest ten strój jakby jego nieoficjalny, bo gdyby był w garniturze, pewnie byśmy o tym w ogóle nie rozmawiali.
A no właśnie.
Czechy i Praga. Pan prezydent nakreślił taki swój plan na Unię Europejską. Mam wrażenie, że nie będzie głaskany ani w Brukseli, ani w Berlinie za to, że chce tak bardzo tych obszarów wyłącznie jakby w swojej gestii, w gestii państwa polskiego. Mówił o kwestiach bezpieczeństwa, wymiaru sprawiedliwości czy kwestiach ustrojowych.
Pan prezydent Nawrocki, w przeciwieństwie do niektórych naszych polityków, żeby już nie wymieniać tego samego nazwiska, jakbyś nie jest przywiązany do tego, że ktoś go będzie poklepywał po ramieniu, czy go chwalił i wtedy będzie prowadził taką politykę, jak chcą inni. Pan prezydent Nawrocki jest odpowiedzialny wobec Polaków, wobec naszej roli w Europie, wobec polskich interesów, polskiej racji stanu. I o tym mówił na Uniwersytecie Karola. On przedstawił bardzo jasno, mówił o panu prezydencie, wizję tego, jak może i powinna wyglądać Unia Europejska.
Tak.
I ona tak wyglądała. Ona była taka w zamyśle ojców założycieli, jako Unia Europejska ojczyzn, gdzie narody polityczne, Polacy, Czesi, Słowacy, inne narody Europy w ramach Unii Europejskiej, w ramach jednomyślności budują tę Unię, gdzie mamy wolny przepływ osób, towarów, usług itd., itd. Ale nie Unię, w której mamy narzucane różnego rodzaju ideologie.
Panie ministrze, ale realia są takie, że ten walec europejski jedzie właśnie z zachodu. No i ciężko się temu oprzeć. I się zastanawiam, na ile to może być skuteczna taka polityka, bo my sobie apelujemy, tęsknie patrzymy za tą Unią ojców założycieli, A to wszystko idzie dokładnie w odwrotnym kierunku, czyli federalizacja, czyli jakby no taka Europa wspólna, tak? Bez ojczyzn.
Ja jestem przekonany, że jeżeli będzie więcej takich głosów, jak głos pana prezydenta Nawrockiego w Pradze, a moim zdaniem będzie więcej, dlatego że widzimy sondaże na przykład we Francji, widzimy nastroje w różnych krajach, także Europy Zachodniej.
A będzie?
Mówię o narodach, mówię o społeczeństwach, mówię o zwykłych ludziach, to myślę, że oni dostrzegają na przykład taki prosty fakt, że 25 lat temu Unia Europejska miała większą gospodarkę niż Stany Zjednoczone, a dzisiaj ma mniejszą, że 25 lat temu Unia Europejska była, można powiedzieć, jednym z najważniejszych czynników geopolitycznej gry. Dzisiaj jest niestety coraz bardziej marginalizowana, że Unia Europejska była wyznacznikiem kierunków politycznych. Dzisiaj, można powiedzieć, czasami tylko podąża za niektórymi trendami politycznymi. To wszystko jest w cudzysłowie zasługą, a tak naprawdę winą elit liberalno-lewicowych, które od wielu lat niestety rządzą Unią Europejską.
No dobrze, pan mówi taki głos.
Więc trzeba zmienić tych, którzy zasiadają w parlamencie, tych, którzy tworzą Komisję Europejską.
Tak. I dobrze, że Karol Nawrocki o tym mówi, natomiast się zastanawiam, na ile to jest głos osamotniony, czy też na ile może być skuteczny w polityce. To jest jednak ważne, żeby być skutecznym. I na przykład rozmowy na temat Mercosur pana prezydenta, ofensywa dyplomatyczna, tak o tym mówiliśmy i wszyscy się zgadzamy, że to jest umowa szkodliwa. Natomiast od jutra to chyba wszystko zacznie być procedowane.
No tak, tylko proces Mercosur, bardzo szkodliwej umowy, szczególnie dla polskiego rolnictwa, ale także dla rolnictwa europejskiego, dla bezpieczeństwa żywnościowego.
No.
Pan prezydent wszedł, można powiedzieć, w trakcie, w końcówce tych rozmów. Tutaj, jeżeli mówimy o kwestii tak naprawdę kierunków rozwojowych Unii Europejskiej, jak ona powinna wyglądać, myślę, że nie jest dużo czasu, ale jest zdecydowanie więcej czasu. To jest też kwestia chociażby zbliżającego się budżetu i jak on będzie spięty właśnie z takimi lejcami, które mają trzymać kraje europejskie. I myślę, że ten głos pana prezydenta Nawrockiego wczoraj na Uniwersytecie Karola w Pradze, najstarszej uczelni w tej części Europy, później zaraz Uniwersytet Jagielloński i dopiero niemiecki Uniwersytet w Heidelbergu, to też znamienne. Ten głos pana prezydenta Nawrockiego jest głosem nie naprzód, tylko za mną. Muszą być liderzy w Europie, którzy powiedzą, jak ta Europa powinna wyglądać, że musimy wrócić do korzeni i takim liderem jest i będzie pan prezydent Karol Nawrocki. To może także ośmielić innych liderów europejskich, którzy wsłuchają się w głosy swoich narodów, zobaczą, że te narody także chcą takiej Unii Europejskiej, a nie jednego zlepka narodów, jakiegoś demosu europejskiego, który nie wiadomo kim, czym jest, nie wiadomo jakie ma korzenie, nie wiadomo jakie ma tradycje, tylko narody w ramach dobrej współpracy sąsiedzkiej będą tworzyć dobrą Unię Europejską. Myślę, że można to wykonać, chociaż to zadanie szalenie trudne.
No tak, i wbrew pozorom to się może udać, bo Karol Nawrocki jako człowiek nowy w polityce, no bo jest nowy w polityce, to w pewnych momentach pewnie nie wie, że się nie da pewnych rzeczy zrobić. I to takie trochę pójście do przodu, to może zadziałać. Natomiast chciałem jeszcze zapytać o grupę V4, bo się mówi znowu reaktywacja. Co to jest za grupa, którą ciągle ktoś musi reaktywować? Jest nam w ogóle potrzebna taka wspólnota tych czterech państw tutaj środka Europy?
Zdecydowanie tak. No, jeżeli chodzi o te nasze cztery państwa, mamy wspólną historię, mamy wiele wspólnego, bardzo podobne języki, no może poza Węgrami, prawda?
No tak.
Bo to jednak inny nurt językowy, ale mamy bardzo często podobne spojrzenie, mamy podobną historię, nie tylko tą sprzed wieków, ale także tą sprzed 89 roku, podobne wrażliwości. Oczywiście mamy też swoje różnice, ale budować ten blok.
No tak, ale wjeżdża niemiecki koncern, zatrzęsie sakiewką, pobrzęczy to złoto Deutsche Marki, no i jakby <laughs> koniec wspólnoty, tak w tym momencie się robi, no.
No niestety czasami siła pieniądza, różna siła, siła ekonomiczna, gospodarcza, no, wpływa bardzo mocno na procesy polityczne, ale po to trzeba się spotykać właśnie w Polsce, na Słowacji, w Czechach, na Węgrzech, żeby jak najmniej tego wpływu było, albo budować również instrumenty, które opierają się tego rodzaju wpływom i budować własną siłę tej części Europy i to także chce robić pan prezydent Karol Nawrocki.
Po Bratysławie i po Pradze rozumiem, że niedługo Węgry, tak? Budapeszt.
Tak, niedługo Węgry, niedługo Budapeszt, tam także bardzo ważne rozmowy. Z Węgrami jest tak, że w wielu sprawach się mamy wspólne, że tak powiem, spostrzeżenie. No, mamy bardzo rozbieżne spostrzeżenie, jeżeli chodzi o to, jak podchodzić do Rosji. No tutaj akurat Węgrzy mają inne doświadczenia historyczne, inne powiązania gospodarcze. No tutaj zdecydowanie się niewątpliwie różnimy. Polska jest zdecydowanie proukraińska, przeciwko Rosji. No, Węgry, niestety mówię to, bo to nasi bardzo ważni partnerzy, mają inne spojrzenie, ale też trzeba w tym zakresie rozmawiać.
No to proukraińska, Polska, ale jednak trochę korygowane te relacje i to też jakby praca teraz pana prezydenta.
Znaczy mówił o tym także wczoraj pan prezydent Nawrocki, kiedy mówił o tych, można powiedzieć, dwóch wojnach, właśnie w tym przemówieniu w Pradze na Uniwersytecie Karola, że z jednej strony Ukraina walczy z tą neoimperialną, brutalną, putinowską Rosją w tej strasznej wojnie, która przynosi zniszczenie, śmierć, cierpienie, ale z drugiej strony Ukraina zmaga się także z taką wojną wewnętrzną, wojną, w której no, skorumpowane niestety elity często, no, że tak powiem, prowadzą w jakiejś sporze, no taką, nie chcę powiedzieć wojnę, ale takie działania, które są wbrew społeczeństwu.
Waldemar Żurek zapowiedział, że nie spocznie, dopóki prezydent Karol Nawrocki nie stanie przed Trybunałem Stanu. Minister Sprawiedliwości mówi też, że buntuje się przeciwko decyzjom prezydenta. To wszystko się dzieje w takim otoczeniu wiecowym, wśród silnych razem, wśród sędziów Iustitii. Czy pan prezydent czuje jakiś front budowany przeciwko sobie?
Znaczy, myślę, że to jest takie stare, dobre powiedzenie, że niektórzy szczekają, a karawana idzie dalej. Tak należy spojrzeć na to postępowanie.
Ale mówimy jednak o ministrze Sprawiedliwości i prokuratorze generalnym.
No tak, ale wyobraźmy sobie, panie redaktorze, wyobraźmy sobie taką sytuację, że minister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, minister Ziobro w towarzystwie prokuratora wobec sędziów mówi o tym, że trzeba postawić na przykład prezydenta Komorowskiego wobec Trybunału Stanu. Widzę ten lament, widzę te rezolucje europejskie, widzę te wnioski o odwołanie, widzę tą całą polityczną burzę, która rozgrywa się w mediach głównego nurtu. Tutaj właściwie nic nie zauważamy.
To jest jakby, naprawdę pan minister Żurek zdecydowanie bliżej jest Trybunału Stanu niż jakikolwiek inny polski polityk. Jeżeli pan prezydent stosuje na przykład swoją wyłączną prerogatywę powoływania albo niepowoływania sędziów, która ma swoje ugruntowane podstawy w Konstytucji, ale także w orzeczeniach sądów administracyjnych, Naczelnego Sądu Administracyjnego, Trybunału Konstytucyjnego z 2012 roku, to pan minister Żurek po prostu okłamuje, bezczelnie kłamie opinię publiczną swoich akolitów, tylko po to, żeby wytłumaczyć swoją nieudolność i swoje bezprawne działania.
To
I próbuje przerzucić winę na prezydenta Nawrockiego. To mu się na pewno nie uda.
pan przytoczył to powiedzenie o karawanie, to w zasadzie ministrowi Żurkowi można by powiedzieć innym powiedzeniem nie strasz, nie strasz, nie?
No można by tak powiedzieć, ale nie schodzimy już też jakby do tego poziomu, bo to czasami patrzę na wypowiedzi niektórych polityków, jak to, albo zachowania niektórych, jak to jedzą żurek, jak zbierają grzyby, jak robią drzewo, mylą powiedzenia i tak dalej, i tak dalej. Polityka to nie TikTok, polityka to nie wpisy i media społecznościowe. Polityka to dbanie o interesy Polaków i to robi Karol Nawrocki w przeciwieństwie do tej ekipy rządzącej na czele z Donaldem Tuskiem i tym, można powiedzieć, <clears throat> hersztem bezprawia, jakim jest pan Żurek.